Życie youtubera jest okropne, rzucam to. Dobry gimbus, dobry gimbus, dobry. Weź zajmij się czymś innym, poważnie. Moi drodzy, tak, to ten moment, kiedy postanowiłam rzucić YouTube'a. Ja tak już nie mogę. To mnie jakiś wąż ugryzie, to mi każą złowić, ugotować i pochować trawę. A do tego te dramy i pozwy. Życie youtubera jest okropne. Rzucam to. Żartowałam. Będę tego potrzebować potem. Nosiłaś maseczkę na długo przed wirusem. Wiedziałaś, że dojdzie do pandemii i nie ostrzegłaś. I jeszcze makaronem handluje. Yy, a może papieru toaletowego? Nie marnuj energii na idiotów. Właśnie tak, dokładnie. Nie marnujcie energii na idiotów i jedzcie warzywa. Czy jak to tam mama zawsze mówiła? Masz konto na Steam? Chętnie bym z kimś takim pograł. Ale że co? Że ze mną?
Tak naprawdę to nie.
Przyczyną islamofobii w Polsce jest PiS, który wysyła propagandę. Halo, Ahmed, zdemaskowali nas. Teraz to już nie wmówisz im, że dżihad jest spoko, a PiS po turecku znaczy brudny. Niemowlęciami, haha. Haha, niemowlęciami, a to dobre, stary. Haha, chyba żartujesz. No chyba nie. Czy ja w którymś odcinku kiedyś żartowałam sobie? Czy ja wam wyglądam na pajaca? Czy wy nie wiecie, czym jest ten kanał? Homer się w grobie przewraca, a wraz z nim Mickiewicz i inni raperzy. To tyle na dziś. Jeśli się wam podobało, to zapraszam do subskrybowania i oglądania innych moich filmów. Zostawiajcie też komentarze, aby później była możliwość zrobienia innych takich filmików. No i też odwiedźcie linki, które są w opisie tradycyjnie.
One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Ooh. One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Yeah, yeah.